Faul. Na piłkę. Faul. Musiało to wpaść. Dobrze, pan. No właśnie mu tłumaczę cały czas, ale no ciężko, o jest. Nie, znowu.
Różnica właśnie, to, jak to się pisze wszystko. I tak nikt nie wie o... I nie ma!
Rywal dzisiaj zagrał naprawdę dobrze i to nie był taki mecz, gdzie, e, gdzie wszystko nam wychodziło i z wielką łatwością. To trzy do zera było naprawdę mocno wypracowane, e, no ale też lepiej się gra w takich meczach, kiedy naprawdę trzeba dać z siebie wszystko, żeby pokonać rywala.